Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem na temat aborygenów. Natomiast zanim zaczniemy, takie krótkie ogłoszenie. Z racji tego, że sytuacja jest jaka jest, postanowiłam reaktywować serię korepetycji i tutaj wielka prośba do Was o wpisywanie w komentarzach tematy, jakie chcielibyście, abym zrealizowała. Pamiętajcie zostawić subskrypcję i kliknąć w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Ja już jeszcze w tym tygodniu postaram się kolejne produkcje właśnie korepetycji wrzucić. Część z nich będzie w formie podcastów, także nie przedłużając, zostawiam Was już z aborygenami. Biały człowieku, należysz do nieszczęsnej rasy. Ty sam odszedłeś od natury i ustanowiłeś prawa cywilizacji. Ty sam zniewoliłeś siebie, jak zniewoliłeś konia i inne stworzenia. Zostaw nas w spokoju. My nie pragniemy twoich krawatów, nie potrzebujemy twojej codzienności, ani rutyny, ani obowiązków. Pragniemy dawnej wolności i radości, która mieszka wszędzie, poza twoją nieszczęsną rasą. Te słowa aborygeńskiej poetki Kate Walker opisują podejście do europejskiej cywilizacji aborygenów, rdzennej ludności Australii. Aborygen znaczy od początku. Są najstarszą, w dodatku nadal żyjącą cywilizacją na świecie. 50 tysięcy lat temu, choć niektórzy twierdzą, że nawet 125 tysięcy, przybyli tu z Afryki. Zaliczani są do rasy czarnej lub są krewnymi Inków, Azteków, ludności Ameryki Południowej. Ich spokojne życie zakończyło się 26 stycznia 1788 roku, czyli wraz z początkiem europejskiej kolonizacji. A jak jest dziś? Czy aborygeni nadal w Australii są? O tym opowie Irena Hatzfield, malarka, która chcąc poznać ich bliżej, a także ich sztukę, zdecydowała się w roku 93 na rok opuścić Sydney i zamieszkać w wiosce aborygeńskiej na wyspie Eko.
As a white woman in an Aboriginal community, there were lots of cultural barriers that I had to overcome, especially working with the male artists, the male senior artists, who I've been told really had very low regard to white women. And there were many stories that and explanations and meanings of the paintings that I wasn't told because I was a female. So to get around that, I did have two assistants, and they were the wives and relatives. One was the sister and one was the wife of some of the senior elders on the island. And I sort of worked through them, and they helped me get the information that I needed. There is a huge cultural difference between the Western culture and this sort of primitive indigenous culture.
Some of the main things are, like, the Aborigines don't have a written word. So all the stories and all the legends and all the history and survival skills are taught during initiation ceremonies and song and dance and doing their artwork. And the other thing is there isn't a sense of time like we have it. You know, everything's governed by the stars or the time of the seasons, not like us. And if the fish are running, everything gets stopped and they go fishing. Even birthdays we celebrate. The Aborigines don't celebrate birthdays. They wouldn't be able to tell you. I mean, now, because we're keeping records, they would. But before they didn't know when they were born or how old they were. It didn't matter.
Nie istnieje więc czas. A skoro w naszym rozumieniu czas to pieniądz, dla wielu rdzennych plemion pieniądze nie mają żadnego znaczenia. Fakt ten jest niestety często przyczyną nadużyć ze strony turystów, którzy w zamian za rękodzieło warte niekiedy tysiące dolarów płacą nieświadomym aborygenom grosze. Irena postanowiła walczyć z tym procederem i edukować aborygenów.
That education was very challenging. And the way I got around it was we got someone that was highly respected that could speak the language, because that's another thing. They, in these very remote communities, most Aborigines speak their own native language, not English. So you had that barrier. And he would, we set up like a role play workshop where we got Monopoly money, cans of Coca-Cola, and we said, matchboxes, and we said, okay, I'm going to buy this from you. I'm going to give you this money. Now I'm going to sell this for more money, because from that more money, I've got to cover what I give you, plus I've got to pay the electricity, I've got to pay the transport, I've got to pay the wages.
Sztuka aborygeńska jest bardzo charakterystyczna. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to po prostu mozaika kropek, kresek, ale każda z tych kropek ma swoje znaczenie. Ten rodzaj malowideł, czyli dot painting, to nic innego jak widok ziemi z lotu ptaka. Wstęga symbolizuje rzekę lub ścieżkę, kółka, krzewy, drzewa, a łuki i okręgi to po prostu ślady ludzi lub zwierząt. Tu na przykład widzimy ślady dwóch mężczyzn siedzących naprzeciwko misy. Mogli na przykład łowić ryby, które później do tej misy wrzucali. Początkowo aborygeni malowali wyłącznie na piasku. Sztukę pojmowali jako coś tymczasowego, ulotnego. Kiedy opowieść została ukończona, niszczyli dzieło. Z czasem zaczęli malować na korze drzew. Zachowało się dużo skalnych malowideł aborygenów. Była to taka pozytywna afirmacja. Jeśli na przykład zbliżała się pora połowów, malowali dużo ryb, aby złowić dużo ryb.
Ciekawym aspektem są aborygeńskie pochówki. Wedle tradycji, kiedy człowiek umiera, układa się jego ciało na platformie, na wysokich palach i pozostawia na widoku, aby nastąpił naturalny proces rozkładu oraz aby ptaki i inne zwierzęta je rozdziobały, co ma symbolizować utrzymanie kręgu życia. Najpierw my zjadamy zwierzęta, aby pozostać przy życiu, a teraz oddajemy im siebie. Kiedy zostaną same kości, kremuje się je, a następnie proch umieszcza w przygotowanym do tego palu, wykonanym ze ściętego drzewa lub grubej gałęzi, wydrążonej i pokrytej malowidłami. Taki pal zanoszą do buszu i wbijają w ziemię obok innych drzew. Obecnie taka forma pochówku jest zakazana. Grozi za nią 31 tysięcy dolarów kary lub 2 lata więzienia. Budzi to sprzeciw wielu aborygenów. Uważają to za kolejny zamach na ich wolność. W dodatku wciąż żywe wspomnienia o bezprawnym zawłaszczeniu ich ziem powodują, że aborygeni niechętnie się asymilują. Wbrew pozorom nie mówimy to o bardzo odległych czasach. Prawo do głosowania otrzymali oni dopiero w roku 62.
That they were actually recognised as residents of Australia, even though this is the country that's their country, you see. So there was this huge, they weren't considered as equal at all. So it was similar to the American Africans, where they were segregated. They weren't allowed to go into certain shops. They weren't allowed to buy alcohol or drink in a bar. So you had all of that happening. So, and a lot of people that were sort of half caste, what we call half caste, where you might have a white father and an Aboriginal mother, they were taken away from the mother and they were put into like an orphanage and tried to be raised in a white system, but they would just take them away. The mother had no say in it, which again, they call them the stolen generation, where the children were stolen from their parents.
Zabierali twoje torby, rzeczy, wszystko co do ciebie należało i wrzucali do ognia. Następnie golili ci włosy, rozbierali i dawali ubranie z pieczęcią i numerem. Nie zwracali się do ciebie po imieniu, ale po numerze. Nie można było mówić w ojczystym języku. Groziły za to surowe kary. Jedynym naszym zadaniem była praca, praca, praca. To wbrew pozorom nie są wspomnienia więźnia z Auschwitz, ale jednego z reprezentantów skradzionego pokolenia. Praktyka przymusowej kulturowej asymilacji rozpoczęła się na przełomie XIX i XX wieku i trwała aż do lat 70. XX wieku. Ale na tym nie koniec czarnych kart historii Australii. Pewnego dnia w roku 1986 Margaret Humphreys, pracownica opieki społecznej zajmująca się pomocą sierotom w Nottingham w Wielkiej Brytanii, odbiera dziwny list.
Słyszałam o pani od koleżanki. Miałam 4 lata, kiedy wyjechałam z Anglii. Mieszkałam w domu dziecka, bo moi rodzice nie żyli. Pewnego dnia wsadzono mnie na statek z innymi dziećmi i wysłano do Australii. Nie wiem, kim jestem. Czy mogłaby mi pani pomóc?
Margaret początkowo to zbagatelizowała, lecz myśl o tym dziwnym liście nie dawała jej spokoju. Rozpoczęła swoje własne śledztwo. Na łamach jednego z czasopism australijskich opublikowała ogłoszenie, że prosi o kontakt wszystkie osoby, które w latach 40. i 50. jako dzieci zostały wysłane do Australii bez rodziców. Ku zaskoczeniu Margaret zaczęła otrzymywać listy.
Miałem 10 lat, kiedy wsadzono nas na statek. Mnie i 146 innych dzieci. Wychowywałem się w
Pamiętam, że miałam na imię Natalie. Nie mam żadnych dokumentów. Nic.
Po raz pierwszy od 40 lat pozwoliłem sobie wrócić do moich wspomnień.
Okazało się, że tych dzieci były tysiące. Proceder ten trwał od końca II wojny światowej aż do lat 70., jednak wiele wskazuje na to, że zaczął się dużo wcześniej. A o co dokładnie chodziło? Po II wojnie światowej sierocińce w Wielkiej Brytanii były przepełnione z uwagi na to, że wiele rodzin w wyniku strat wojennych nie było w stanie zająć się swoimi dziećmi i oddawali je pod czasową opiekę sióstr zakonnych, gdzie miały zapewnione jedzenie i ciepły nocleg. Taka ilość podopiecznych była ogromnym obciążeniem dla brytyjskiego budżetu. Postanowiono więc rozwiązać ten problem. Zdawano sobie sprawę, że Australia potrzebuje białych imigrantów. Mówiono więc tym dzieciom, że ich rodzice zmarli, a rodzicom, że zmarły ich dzieci. Następnie obiecywano dzieciom, że pojadą do kraju, gdzie codziennie świeci słońce, a na drzewach rosną pomarańcze. Wsadzano je na statek i wysyłano do rodzin zastępczych. I tu, zamiast obiecanego raju, zaczynało się dla nich prawdziwe piekło. Dzieci były traktowane jak darmowa siła robocza. Zmuszano je do najcięższych prac. Ale to zaledwie przedsionek wspomnianego piekła. Trafiały one do rodzin, które się nad nimi znęcały lub pedofilii. Na porządku dziennym była przemoc fizyczna, seksualna oraz psychiczna. Codziennie słyszały, że są bękartami i, cytuję, synami kurew, więc i tak powinni cieszyć się z tego, co mają. Wiele z tych dzieci zostało analfabetami, ponieważ nie posyłano ich do szkół. Niszczono wszystkie ich dokumenty, tym samym pozbawiając tożsamości.
The cruelty suffered by child migrants who were sent here from England has been
For nearly 6 decades, thousands of children were transported from Britain to
Allowed to select British children for deportation.
Sprawa stała się głośna. Margaret robiła wszystko, aby ustalić tożsamość wszystkich dorosłych już ludzi oraz skontaktować ich z rodzinami w Wielkiej Brytanii. Wiele z rodzonych rodziców tych dzieci nadal żyło. W lutym 2010 roku brytyjski premier Gordon Brown wygłosił przemówienie.
To their experiences. And as Prime Minister, I will be apologising on behalf of our nation. Mr. Speaker, to all those former child migrants and their families, to those here with us today and those across the world, to each and every one, I say today, we are truly sorry.
Utrata rodziny i tożsamości nie była jednak jedyną konsekwencją dla dzieci skradzionego pokolenia. Przypomnijmy, że również i dzieci aborygeńskie były odbierane rodzicom. Wiele osób w tym upatruje przyczynę współczesnej wysokiej przestępczości wśród społeczności aborygeńskiej.
There is sort of discrimination still today, but we are trying as a country, we are very politically correct in all our legislation now. I think there are still a lot of prejudices and jealousies there, but I think that happens in every country. It doesn't matter, it's not just, we're not unique, we're not on our own.
Mimo że aborygeni również zostali oficjalnie przeproszeni za przymusową asymilację i za nieposzanowanie ich odrębności kulturowej, nadal wzbudzają oni duże emocje. W ramach rekompensaty otrzymują bowiem wsparcie finansowe oraz wiele ulg, na co wielu Australijczyków się nie zgadza, bowiem aborygeni często nie podejmują żadnej pracy zarobkowej. Na pewno w tym momencie przychodzi na myśl nasze rodzime podwórko i 500+. Różnica polega jednak na tym, że o ile część aborygenów żyje już jak współcześni Australijczycy w miastach, o tyle znaczna ich część nadal w społeczności plemiennej, tak jak ich przodkowie, i nie chcą tego zmieniać. Być może dla nas jest to kontrowersyjne, ale musimy zaakceptować fakt, że niektórzy ludzie po prostu nie chcą drogich ubrań, telefonów komórkowych czy samochodów. Nie imponują im zdobycze cywilizacji. Zauważył to już kapitan James Cook, który w XVIII wieku dotarł do wybrzeży Australii i w swoich dziennikach na temat aborygenów napisał: Może i wyglądają na najnędzniejszy naród świata. W rzeczywistości są daleko bardziej szczęśliwi niż my. Nie dbają o domostwa bogato wyposażone, nie potrzebują też ubrań, gdyż wielu z nich, gdy je od nas dostało, porzuciło je niedbale. Nie przywiązywali wartości do niczego, co im ofiarowaliśmy. Moim zdaniem oznacza to, że w swojej opinii posiadają wszystko, co konieczne do życia.
Może więc to, co dzieje się na świecie obecnie, ma być dla nas lekcją pokory. Biegniemy szybciej, choć już sami nie wiemy po co. Chcemy więcej, bo mieć oznacza być. Zgubiliśmy gdzieś po drodze szacunek do natury i innych istot żyjących. Zatraciliśmy się w swoim wygodnictwie. Uważamy, że wszystko nam się należy. Wydaje nam się, że mamy nad wszystkim kontrolę, podczas gdy wystarczy coś tak małego, coś, czego nawet nie widzimy gołym okiem, by w jednej chwili cała machina, którą napędzaliśmy przez lata, stanęła w miejscu. Dziękuję Wam za uwagę i tradycyjnie, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to kliknijcie w subskrypcję, zostawcie łapkę w górze oraz kliknijcie w dzwoneczek i czekam na Wasze propozycje tematów do korepetycji.